Jej rozczarowana mina stala się dzis wyglada Chloe Clem, zdjecia. Dzięki takim platformom jak Twitter czy TikTok w sieci nieustannie pojawiają się nowe wiralowe zdjęcia i nagrania, które później nierzadko poddawane sa przez internautów niezliczonym modyfikacjom. Milosnicy memów wciaz chętnie powracają jednak do klasyki gatunku. Lata temu jedna z najpopularniejszych bohaterek memów byla tak zwany Sideing Chloe. Mowa tu o Chloe Clem, a konkretnie jej zgorszonym wyrazie twarzy, który błyskawicznie zdobył ogromną popularność w sieci. Zobacz również, znany z memów zjarany Zbyszek ujawnił się, foto. Pochodząca z Ameryki Chloe zyskała międzynarodowa rozpoznawalność w dwa tysiące trzynastym roku za sprawa. Kropka wycieczki do Disneylandu. Matka dziewczynki, Katie, zamieściła wówczas w sieci nagranie ukazujące reakcję dwóch jej córek na niespodziewany wyjazd. Gdy siostra Chloe dowiedziała się, że zamiast jeść do szkoły, będzie mogła odwiedzić słynny park rozrywki, wybuchła placzem. Sama dziewczynka zareagowała zaś na całą sytuację rozczarowanym grymasem oraz przeszywającym spojrzeniem, które z czasem stały się internetowym symbolem zaniepokojenia. Nagrania z udziałem Chloe do dziś na YouTube obejrzano już ponad dwadzieścia jeden milionów razy, a obrazek przedstawiający jej minę doczekał się tysięcy przeróbek. Twarz Chloe Clem jest obiektem memów już od prawie dekady, sama dziewczynka w listopadzie ubiegłego roku skończyła zaś dwanaście lat. Losy Chloe można obserwować na prowadzonym przez jej mamę instagramowym profilu, który śledzi ponad pięćset tysięcy użytkowników. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Do niedawna matka Chloe regularnie aktualizowała profil córki, pokazując także jej ujęcia sprzed lat i przypominając internautom o kultowym memie. W lipcu ubiegłego roku matka dziewczynki zapowiedziała jednak dłuższą przerwę od mediów społecznościowych, tłumacząc, że chce tym samym zagwarantować córce normalne dzieciństwo pozbawione presji i towarzyszącej popularności w social mediach. Chcę, żeby była w stanie wyrażać zgodę i kontrolować to, co przedostaje się do sieci. Chcę, by była normalnym dzieckiem i doświadczyła życia na własnych warunkach, napisała. Dodając, że nigdy nie popychala córek w kierunku sławy, a ich obecność w social mediach była dla ich rodziny zabawa. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku o memie z Chloe Clem w roli głównej zrobiło się głośno w mediach na całym świecie. Obrazek trafił bowiem na aukcję jako N F T i ostatecznie został sprzedany za siedemdziesiąt cztery tysiące dolarów, prawie trzysta trzydzieści tysięcy złotych. W rozmowie z B B C matka dziewczynki zdradziła, że pieniądze ze sprzedaży mema wykorzysta by opłacić edukację córek. W wspomnianym wywiadzie opowiedziała także o tym, jak wyglądało jej życie po tym, jak Chloe stała się memem. To było bardzo dziwne, bardzo przytłaczające. Rodzina i przyjaciele wysyłali mi te memy i do dziś wysyłają mi memy z Chloe, które zobaczyli w internecie, wyznała B B C. Zobaczcie, jak dziś wygląda bohaterka popularnego mema She Doing Chloe. Wciąż ma w sobie ten charakterystyczny rys niezadowolenia. Zobacz również, pamiętacie Rebecca Black? Tak zmieniła się autorka wiralowego Friday z dwa tysiące jedenastego roku. Jest nie do poznania, zdjęcia.